W tym materiale chciałbym pokazać Wam jedno bardzo proste narzędzie, które służy do przekształcania perspektywy na obrazie. Perspektywa to pojęcie, które pochodzi z malarstwa. Perspektywa ma na celu na dwuwymiarowej płaszczyźnie, na przykład na obrazie albo na fotografii, stworzyć imitację głębi. Tą najbardziej znaną perspektywą jest perspektywa linearna, czyli taka, w której wszystko to, co dalej od obserwatora, staje się mniejsze, a linie perspektywy zbiegają się na przykład w jednym punkcie, powiedzmy w centrum. Bardzo często zdarza się tak, że ta perspektywa jest zaburzana. Wszelkie zaburzenia perspektywy następują wtedy, kiedy fotografując jakiś przedmiot, podniesiemy obiektyw zbyt mocno do góry albo zbyt mocno w dół. Wtedy oś optyczna obiektywu nie jest już równoległa do osi optycznej tego przedmiotu, który fotografujemy. Najłatwiej jest to zobrazować na przykładzie konkretnych zdjęć. Bardzo często dzieje się tak, że jeśli mamy coś bardzo dużego i chcemy to sfotografować, a jesteśmy bardzo blisko tego obiektu, to unosimy aparat do góry, żeby taką, taki przedmiot sfotografować. W przypadku bardzo wysokich wieżowców to zaburzenie perspektywy prowadzi do tego, że wieżowiec, który obiektywnie, jak łatwo się domyślić, jest idealnie prosty, nie sprawia wrażenie yy, łamiącego się. Tak? W tym przypadku ściany tego wieżowca zaczynają e, oczywiście perspektywicznie zbiegać się ku jakiemuś jednemu punktowi. Tak samo z drugiej strony, jeśli będziemy zbyt wysoko i opuścimy obiektyw w dół, wtedy ta jego oś optyczna również nie będzie równoległa do osi optycznej tych obiektów, przez co budynki, które, no, jak wiemy, stoją w pionie, sprawiają wrażenie po prostu walących się ścian. Tutaj jeszcze jeden przykład. Co zrobić, żeby w przypadku fotografii architektury ściany były zawsze prosto? No, najłatwiej jest po prostu oddalić się od takiego obiektu na bardzo dużą odległość, tak żebyśmy mogli go objąć całego w kadrze i wtedy nie będzie problemu. Możemy też ewentualnie wejść gdzieś bardzo wysoko i sfotografować tylko fragment takiego budynku. Tak jak tutaj na tych dwóch fotografiach. Jeżeli jednak nie mamy takiej możliwości, a nie dysponujemy obiektywem typu tilt shift, czyli takim, który ma właśnie możliwość pochylania soczewek, możemy wykorzystać narzędzie Photoshopa do zmiany perspektywy. W tym przypadku wykorzystam zdjęcie, w którym budynki tylko nieco straciły swój pion. Tak, żeby lepiej to zobrazować, włączę sobie inteligentne linie pomocnicze. Żeby to zrobić, wciskam skrót klawiszowy kontrol R i pojawiają mi się miarki. Z takich miarek mogę wyciągnąć tak naprawdę nieskończoną liczbę inteligentnych linii pomocniczych, które pozwolą mi ocenić, jak bardzo te budynki odchyliły się od pionu. Żeby wyciągnąć stąd miarkę, po prostu podjeżdżam tutaj myszką, klikam lewym przyciskiem i trzymając lewy przycisk myszki kliknięty, wyciągam sobie taką inteligentną linię pomocniczą. Taką linię pomocniczą ustawię na samym dole budynku, u jego podstawy, ponieważ przy podstawie on nie jest tak bardzo zniekształcany. Z każdej strony tego zdjęcia wyciągnę sobie takie dwie linie pomocnicze i już mogę ocenić, jak bardzo te budynki nie trzymają swojego pionu. Niestety w przypadku tego zdjęcia wyprostowanie równomierne za pomocą narzędzia, które zaraz pokażę, nie będzie idealnie możliwe. Z tego względu, że te budynki, które znajdują się po prawej stronie, są po prostu niższe od tych budynków, które znajdują się po lewej stronie. Dlatego te budynki, które znajdują się po lewej stronie, no, sprawiają wrażenie bardziej pochyłych. I narzędzie do przekształcenia perspektywy znajduje się w zakładce Edycja i opcja Przekształć. Żeby to zrobić, muszę oczywiście najpierw zaznaczyć zdjęcie, więc wybieram opcję zaznaczanie prostokątne. Po zaznaczeniu zdjęcia opcja przekształcenia staje się aktywna i wybieram narzędzie perspektywy. Teraz wystarczy, że złapię za jedną z krawędzi, ponieważ chcę te budynki wyprostować, a one mi się chylą do środka, to muszę rozciągnąć je w prawą stronę, tak? I w miarę możliwości odchylam je w prawo. Tak, jeżeli widzę już, że są wyprostowane, to po prostu zostawiam. Tak jak powiedziałem wcześniej, niestety z tej lewej strony tych budynków tak bardzo nie da się wyprostować. Jeżeli bym to zrobił, no to jeżeli je wyprostuję z tej strony do pionu, to niestety z tej strony budynki zaczną mi się przechylać. Także na razie prostuję te budynki niższe z prawej strony. Jeśli uznaję, że są wyprostowane, to po prostu wciskam Enter i wprowadzam zastosowane zmiany. Oczywiście nie jest tak, że nie da rady tego wyprostować. W zakładce Edycja przekształcenia mamy jeszcze kilka innych narzędzi, za pomocą których możemy dokonywać punktowych albo całych zniekształceń czy korekt perspektywy. Możemy wybrać sobie na przykład opcję zniekształcenia i za pomocą takiego narzędzia lekko z tej strony jeszcze te budynki naprawdę minimalnie rozciągnąć.
Wciskam Enter i tak myślę, że już bym to zostawił. Zdjęcie przed korekcją perspektywy wyglądało w taki sposób, a po korekcji perspektywy wygląda w taki sposób. Oczywiście trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Jeżeli perspektywa jest zbyt mocno zaburzona, to wyprostowanie takiego zdjęcia spowoduje, że obiekty na nim zaczną się coraz bardziej kurczyć. Będą coraz niższe, coraz niższe, przez to, przez to ich proporcje staną się zaburzone. Z tym po prostu nie można przesadzić. Jeśli zdjęcie było zbyt mocno zniekształcone, to nie da się już go w pewnym momencie wyprostować. Na koniec warto jeszcze pamiętać o tym, że inteligentne linie pomocnicze można ze zdjęcia usunąć. Oczywiście mogę sobie wybrać narzędzie do przesuwania i pojedynczo takie linie pomocnicze pochować, ale mogę też wejść w zakładkę widok i wybrać usuń linie pomocnicze. Wtedy one wszystkie znikną. Na koniec jeszcze wybieram opcję zaznaczenia, ponieważ widzę, że tutaj jakieś zaznaczenie mi zostało. Klikam prawym przyciskiem, robię odznacz i zdjęcie jest w zasadzie gotowe. W tym odcinku to tyle. Do zobaczenia.